Dzień dobry, witam Was na kanale V B T Off. Jesteśmy w terenie, pierwszy raz czołgiem. Widzieliście go, jak odbieraliśmy go z lawety. Tak? Tam już grillujemy. Grill się rozpala, jakiś taki dziwny, później Wam go pokażę, pierwszy raz widzę. Drewniany grill. Majcie, majcie, tak jest, ślicznie. Drewniany, pap-, drewniano-papierowy grill. Ale na razie działa. I czołg jest w akcji, tak, pierwszy raz w terenie.
Himen. Widzisz, Kuba? Dzięki temu to nie ty poszedłeś.
Idzie jak burza.
No i dobrze jedziemy. Bo my wtedy jechaliśmy od drugiej strony, więc jechaliśmy w drugą stronę.
Dobrze jedziemy. Takie błoto nie robi na nim żadnego wrażenia. Tylko z piętym cztery na cztery. O, moja Wikusia to przyszła. Chodź do mnie. Z, z piętym cztery na cztery, bez żadnych reduktorów, bez blokad. To ma dwie przedniego i tylnego mostu. Się tak wydaje, ale tam jest stromo. Ta droga idzie bardzo pod górę. I tam jeszcze jest wyżej, wyżej, wyżej. Nie wiem, jak głęboko jest. Ale nie powinno być jakoś bardzo chyba. <laughs> Od drugiej strony przejechaliśmy przez taki szczyt i zjechaliśmy. Sobie płynie rzeczka. E, także daję radę. Jak na razie jestem od pukać zadowolony. Tam zobaczcie też e, cutsceny z e, GoPro, bo na masce przykleiłem. Chłopak daje radę. Szukam takie naklejki na tylną szybę, The Tank. Chcę mu nakleić. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało. Powiedzcie mi, co o tym myślicie. Z tyłu jest zdecydowanie mniej miejsca niż w disco, niż w moim Land Roverze. No ale coś za coś. Tak naprawdę.
Jest jeszcze do doczyszczenia. Trzeba wyprać pokrowce, które są na siedzeniach. Pod spodem jest skóra, ale sprawdzałem, jest niezniszczona. Trochę go ogarnąłem w środku. E, wczoraj z synem żeśmy tutaj pucowali troszeczkę. Plastiki, szyby i tak dalej, żeby nie było tego kurzu, bo jak stoi zawsze gdzieś tam na placu w Stanach, to się to strasznie kurzy w środku u nich. Nie wiem, co oni z tym robią, ale generalnie jest ok. Także jak na razie jest ok. Jedyne, co muszę zrobić, to tylna klamkę. Próbowałem W D czterdzieści psikać, ale tylna klamka mi się zacięła i mi się drzwi te nie otwierają. Będę musiał chyba tą klamkę wymienić. Ale to się robi bardzo prosto i szybko. Dwie śrubki od środka, tylko trzeba zdjąć tapicerkę z drzwi i tak naprawdę tyle. Już, już. Tylko zapiąć było blokady. Idziemy oglądać grilla.
Pszczółki ten.
Pokażę Wam pierwszy w moim życiu drewniano-papierowy grill.
To jest na pewno chiński wynalazek na chińskie pieczone sushi.
Nie wiem, czy chiński, ale to był jedyny grill, który był na stacji dostępny tak naprawdę. I żeśmy go kupili. Quick Oxylite, ready in five minutes. Kazus Grill.
Asus.
Jesus. I moje słodziaki przyszły do mnie. Oliwka, pomachaj. No pomachaj ładnie, nie wstydź się. Już Kuba jest za kamerą, pomachaj Kubie. No, machaj.
Nie, nie ochota.
<laughs> Nie? Nie na zawołanie, tylko kiedy ona ma ochotę, rozumiemy. Ale na wszelki wypadek mam jeszcze milion rozpałek różnych i drewno sztuczne na... Nie dotykaj, <laughs> takie futerko na mikrofon. Drewno sztuczne do kominka, może też się przyda. Pierwszy grill w tym roku mamy, który dzisiaj? szesnastego kwietnia? szesnastego kwietnia. Pierwszy grill w tym roku w pięknych okolicznościach przyrody w środku lasu, oczywiście nie w lesie, bo tam nie wolno palić grilla, dlatego żeśmy wyszli na polankę, żeby nie zrobić jednego dużego ogniska z lasu na tej górze. Taki szybki vlog dzisiaj. Zobaczycie jeszcze oczywiście później kawałek drogi ze zjazdu, nagranie z kabiny, jak będziemy zjeżdżać, chociaż tam bardziej się skupiam na jeździe niż na gadaniu do kamery, żeby tego, żeby go doprowadzić z powrotem bezpiecznie do domu.
To się nazywa Szlak Karpacki czy Szlak Podkarpacki? Ale jest dwadzieścia pięć kilometrów od Krakowa na południe. Więc możecie sobie po tej nazwie też go znaleźć. Co do samochodu, te reflektory działają. Jest najwyższym autem, tak?
Tak.
No widzisz. Masz rację, wszyscy się na nas patrzą, jak jedziemy. Jesteśmy na wysokości, siedzenia są na wysokości siedzenia kierowcy autobusu. Więc sobie możecie wyobrazić, jak to jest wysokie. Dziewczyny muszę wsadzać do auta, bo e, no nie dają rady. Jeszcze nie. Tu halogen w zderzaku, ten mi jeden działa, a ten mi drugi nie działa. Muszę żaróweczkę chyba tam wymienić albo zobaczyć, bo kostka jest pięta, więc powinien działać. Światła z przodu są przerobione, światła z tyłu są przerobione na ledy. Co działa? Co łapiecie? Co masz?
Tylko podleciał i padł.
Co to było? Co to było?
Komar.
Komar? No, bo ten płyn działa.
Działa, naprawdę, ale po prostu podleciał i padł.
W jednym z jeepów znaleźliśmy taki amerykański off i powiem wam, że jest sto razy lepszy od polskiego offa. Działa jak prawdziwy, tak jak powinien działać. O, to zanieś to do grilla. Super, Oliwka. Brawo ty. Tu jest tyle przeciwmgielne, tu mi zrobili. I muszę tylko kupić klapkę albo korek z kluczykiem, bo czuję się niepewnie, jak każdy sobie może otworzyć i coś tam mi ewentualnie, nie daj Boże, dosypać. Będzie po silniku. Niam, niam. Nie ma tak pierwsza kiełbaska w tym roku z grilla. W pięknych okolicznościach przyrody.
Oliwka będzie pięć.
Czy jak sobie dziewczyny radzą dobrze?
Oliwka. O, nabieraj. Nachyl się na tym i gryź po prostu.
Super wam idzie. Brawo wy. I fajnie, że na polu, a nie w domu. Przed bajkami. Nawet bez bajek. Ale zdecydowanie fajniejsze spędzenie czasu.
Mów, kochanie, słucham.
To jest fajniej niż w domu, bo można się bawić i szukać patyków, żeby zrobić sałasy.
No widzisz, brawo ty. Świetne podejście do sprawy, Wiktoria. Brawa.
No, ty też w końcu wyszedłeś ze swojej nory.
Ja?
No. Tlen! Czy ten tlen ci nie zaszkodzi?
No właśnie, może mnie zabić. Bo to jest niebezpieczne tak naprawdę, za dużo tlenu dla mnie, bo później dopada mnie senność.
Czarny tuszmy.
Dobra.
A cóż ty robisz? Wykrok tygrysa?
Mamo, takie muchy?
To kiełbaska specjalnie dla żony. Niech też ma coś z życia. Ale to do góry nogami ją daj. Nie od tej strony, kochanie.
Dlaczego?
Tata!
Nie, w całości.
Tata!
O ja.
<laughs> Słucham cię. Co, skarbie?
Masz chleb.
Przysmażę ci chlebek, jasne. Daj.
Nie patrz, jak ile się.
Wychodzi wszędzie na styk.
Mm.
Język nie drzewami korzeniami. No i kamienie?
Co?
Czy to glina?
Kamienie.
Kamienie i glina chyba wymieszane.
Ło.
Ups. O! O!
O.
Trzymać się tam.
Dobra, dobra, trzymaj. Co się dziewczyny? Ty może się tu dosięgniesz, możesz się trzymać. Ty, Oliwka, nie, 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 ty siedź po prostu o, tak, to tutaj tu masz do trzymania. Trzymaj się.
Wysypują z budowy jakieś... A, zjechaliśmy z tej góry, fajnie było. Naprawdę świetna droga i Jeep się sprawuje świetnie. Jest prawdziwym czołgiem. E, nie robiło na nim żadnego wrażenia, gdzie jedziemy, czy po jakimś błocie, czy dużych kolejnach, czy, czy po kałużach takich do połowy wysokiego koła, prawie do podłogi. Szedł jak burza. E, raz tylko musiałem zapiąć, nie wiem, czy to było widać na filmie, czy nie, raz musiałem zapiąć tylko e, tylną blokadę, bo pod górę gdzieś tam się wkopał w błoto. Cofnąłem, zapiąłem blokadę, wjechał bez problemu. Także maszynka jest piękna, jestem bardzo zadowolony z tego Jeepka. W czerwcu będzie prawdopodobnie wystawiony do sprzedaży, więc jak coś chcecie, to obserwować. Zalinkuję Wam w czerwcu pod jakimś kolejnym vlogiem i powiem o tym jeszcze. Natomiast no teraz czekam na zmienienia. Dzieciaki gdzieś tam się jeszcze bawią na placu zabaw, tutaj gdzieś po drodze zahaczyliśmy, bo oczywiście plac zabaw musi być, inaczej by nie wróciły do domu.
Zjeżdżalnie, rury, huśtawki i tak dalej. No i Minia nas czeka, bo jest tak brudny, że po prostu masakra. Trzeba go trochę opłukać, żeby w tym błocie nie stał i, i nie gniło to wszystko na nim, bo szkoda po prostu auta, bo jest naprawdę świetne. Zrobię Wam jeszcze później taki osobny odcinek z pokazaniem go, jak go wyczyszczę, umyję. Nie dzisiaj, ale może w przyszłym tygodniu albo za dwa. Jak gdzieś jeszcze pojedziemy, opowiem o nim parę słów. No i co? No i tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, o lajku pod filmem, żeby zasięgi były wyższe. I zapraszam też na mój główny kanał VideoBlogTech. Pod filmem w opisie link. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.